Kochani, drugi dzień naszych rekolekcji. Wczoraj, jak pamiętacie, mówiliśmy o uczuciach. Przypomnę tylko cel tych naszych rekolekcji. Poznanie siebie, to jak jesteśmy przez Pana Boga stworzeni, sprawia, że mogę naprawdę się nawrócić, bo wiem, co jest nie tak. I kochani, wczoraj mówiliśmy o uczuciach. Uczucia to jest władza niższa w człowieku. Niższa dlatego, że zakotwiczona w ciele, a dokładniej w psychice. Więc dlatego mówimy, że uczucia są władzą niższą w człowieku. Dzisiaj zaczynamy mówić o tak zwanych władzach wyższych w człowieku, dlatego że zakotwiczonych w duszy. I są dwie takie władze, rozum i wola. Dzisiaj powiemy sobie o pierwszej z tych władz, czyli o rozumie. Dlaczego tak ważna jest umiejętność odróżnienia uczuć od rozumu? Bo jeśli tego nie umiemy, to popełniamy błędy, także przy spowiedzi. Już mówiłem wam o tym wczoraj, że czasami spowiadamy się z uczuć, które przecież nie są grzechem. To mogą być uczucia nieprzyjemne, ale nie są grzechem. Często tak się zdarza, że ktoś przychodzi i mówi: proszę księdza, ktoś mnie mocno zranił. Wiadomo, że przebaczenie jest warunkiem otrzymania rozgrzeszenia. Jezus mówi, że jeśli nie przebaczycie, to i Bóg wam nie przebaczy. I pytam, a czy przebaczyłaś temu człowiekowi? Nie, nie jestem w stanie. Chcę mu przebaczyć, ale nie mogę. Czuję się za bardzo zraniona. Czy potrafisz się za tego człowieka pomodlić? Tak. Nie chcę nie mieć z nim nic wspólnego, nie chcę go widzieć, ale się modlę za niego. Czy życzysz mu zbawienia? Tak. Chciałabym, żeby się nawrócił i trafił do nieba. Jeśli potrafisz się za swojego winowajcę pomodlić, jeśli życzysz dla niego dobra, chcesz, żeby dobro go spotkało, nie zło, ale dobro go spotkało w życiu, żeby ostatecznie trafił do nieba, żeby się nawrócił, żeby zobaczył swoje zło i się nawrócił, to znaczy, że mu przebaczyłeś, przebaczyłaś. Bo przebaczenie jest aktem rozumu i woli, czyli aktem duchowym, a nie aktem uczuciowym. Nad uczuciami nie panujemy, to sobie powiedzieliśmy, więc uczucia nie są naszą ani winą, ani zasługą. I w sercu mogę czuć na kogoś złość, nawet nienawiść, bo mnie ktoś zranił, ale to tylko czuję. Moja postawa wewnętrzna mówi o tym, jaki jestem naprawdę. Czuję do ciebie niechęć, nawet nienawiść, ale tylko czuję. W sercu nie chcę tego, w sercu się sprzeciwiam temu uczuciu i mówię, aktem woli przebaczam ci. Chcę, żebyś trafił do nieba, chcę, żebyś się nawrócił. To jest przebaczenie. Dlatego mówimy, odróżniamy przebaczenie od uzdrowienia. Ja komuś przebaczyłem, ale moje uczucia są jeszcze nieuzdrowione, bo są zranione. I pamiętajcie, że uzdrowienie uczuć Zaczyna się od aktu woli czy od przebaczenia. Kiedy ja robię akt przebaczenia komuś, wtedy wchodzę na drogę uzdrowienia moich zranionych uczuć. A jeśli ja pielęgnuję w sobie te uczucia skrzywdzenia, złości na kogoś, pielęgnuję, czyli nie dokonuję aktu przebaczenia, to te uczucia nie zostaną uzdrowione, zostaną pogłębione i stanę się więźniem swoich uczuć. I można tak przez wiele lat przeżyć swoje życie, być więźniem swoich uczuć. Niektórzy myślą, że jeśli komuś przebaczę, to tak jakbym zaszkodził sam sobie. Nie. Właśnie kiedy przebaczę, to jest wchodzę na drogę uzdrowienia. Kiedy nie przebaczam, to przede wszystkim niszczę samego siebie, bo jestem zamknięty, jestem więźniem tego człowieka, który mnie skrzywdził. Akt nieprzebaczenia jest podobny do tego, jakby ktoś wypił truciznę w nadziei, że umrze ta inna osoba. Kochani, więc chcemy odróżnić bardzo wyraźnie to, co jest w uczuciach, od tego, co jest duchowe. Duchowe, czyli płynie z władz duchowych, z rozumu i woli. I dzisiaj właśnie mówimy sobie o rozumie. No jeszcze może taki jeden przykład, kiedy mylimy uczucia z rozumem. Mówimy sobie, co to jest sumienie. To najczęściej zauważamy w swoim sercu, kiedy mamy wyrzuty sumienia. Kiedy są wyrzuty sumienia, coś zrobię coś złego i czuję wyrzuty sumienia. No i teraz pytam, jaka władza duchowa odpowiada za sumienie? No uczucia. No bo ja czuję wyrzuty sumienia, więc to uczucia są moim sumieniem. I znowuż błąd. I znowuż błąd, bo sumienie nie jest uczuciem. Uczucie może rezonować z sumieniem, ono może się odezwać, uczucia mogą współgrać ze sumieniem, jeśli są zdrowe, ale niekoniecznie. Sumienie nie jest uczuciem. Sumienie jest aktem rozumu i woli połączonym, bo to jest funkcja rozumu, funkcja poznawcza, moralna. Sumienie mi mówi w sposób moralny, co zrobiłem dobrze, co źle. Może być tak, że ktoś nie czuje wyrzutów sumienia. Są tacy ludzie, którzy tak się do zła tam przyzwyczaili albo mają wypaczone uczucia, chore uczucia, że już nie czują wyrzutów sumienia. Nie czują, ale jeśli potrafią uznać zło. Słyszałem o takim człowieku, który był no, jednym z takich zbrodniarzy w obozie koncentracyjnym i tak bardzo się przyzwyczaił do zła, że już nie czuł żadnych wyrzutów sumienia. Robił to wszystko automatycznie. Ale przeżywał proces nawrócenia później po tych zbrodniach i nie potrafił tych uczuć wzbudzić w sobie współczucia dla tych ofiar, ale rozumowo uznawał, że to, co robił, jest złe. To jest funkcja sumienia. Sumienie mu mówi, że to jest złe. Wiemy, że na przykład żal za grzechy jest warunkiem rozgrzeszenia. Kiedy klękacie do konfesjonału, jeśli nie żałujesz za grzechy, to nie możesz otrzymać rozgrzeszenia. I znowuż, kiedy powiesz, że żal za grzechy jest moim uczuciem, To nie zawsze nad uczuciami panuję. Czasami nie potrafię żałować. No to co, nie otrzymam rozgrzeszenia? Kochani, znowuż pomyłka. Żal za grzechy nie jest uczuciem. Uczucie może rezonować z żalem za grzechy, ale żal za grzechy to jest funkcja rozumu i woli. Ja uznaję coś za złe i nie chcę tego więcej robić. To jest żal za grzechy. Uznaję, że to, co zrobiłem, było złe i nie chcę tego więcej robić. Jeśli masz taką postawę, to znaczy, że żałujesz. Pamiętam taki przykład. Jakiś chłopak się spowiadał, że przed ślubem współżył z dziewczyną i ksiądz pyta, czy żałujesz za ten grzech? No nie żałuję, no było przyjemne, nie żałuję. No i ksiądz w kropce, jak mu udzielić rozgrzeszenia, jak on nie żałuje? Mówi, no to żałuj chociaż, że nie żałujesz. A tak, to tak. No to jakby żałuję, że nie żałuję, no i wiecie, więc <laughs> rozumowo uznał, że to jest złe. Mówi tak, wiem, że, że tak nie powinno się robić, że złamałem przykazanie, ale no nie czuję żalu. Dobrze, ale uznaję, że to złe, to jest już żal. Uznaję i tego nie chcę więcej robić. Kochani, zatem do czego służy rozum? Po co Pan Bóg nam dał rozum? Ile razy wykorzystujemy rozum do zła, do, nie mówię, że my, ale ludzi, ludzkość, prawda, do czasami konstruowania czegoś, co niszczy drugiego człowieka. Do różnych niewłaściwych rzeczy wykorzystujemy rozum. Natomiast rozum w zamyśle Bożym jest dany nam po to, abyśmy odkrywali prawdę. Rozum jest dany przez Boga jako narzędzie odkrywania prawdy. I to jest jego podstawowa funkcja. Odkrywanie prawdy o sobie i o, o tym, co jest wokół mnie, o rzeczywistości. To jest prawda o rzeczywistości. I taką najwyższą prawdą, którą mogę poznać, to jest to, że nie jestem samowystarczalny, że pochodzę od kogoś, że Bóg mnie stworzył, że istnieje Bóg. To, że Bóg istnieje, to jest najwyższy etap, do jakiego może dojść rozum, istnienie Boga. Nic więcej rozum nie jest w stanie poznać, nic wyższego, nic większego. I że jestem od Niego zależny. Chcielibyśmy powiedzieć też właśnie o wierze. Rozum jest narzędziem poznania prawdy. To jest najwyższy etap, to jest, to jest poznanie istnienia Boga. Ale niektórzy ludzie, wśród tych ludzi jesteśmy my, mają jeszcze łaskę wiary. Łaska wiary nie sprzeciwia się rozumowi, tylko łaska wiary rozszerza możliwości rozumu. Ci, którzy nie mają wiary, to jest ich pułap. Mogą dojść do poznania istnienia Boga, nic więcej. Natomiast wiara jest jakby rozszerzeniem możliwości rozumu, jest większym światłem. Czyli ja mogę dzięki wierze poznać, jaki jest ten Bóg.
Jaki jest ten Bóg? To nie jest zaprzeczenie rozumowi, tylko to jest rozszerzenie jego możliwości. Że Bóg jest w Trójcy jedyny, tego już rozum do tego nie dojdzie. To jest światło wiary. Ale kiedy Bóg mi objawił, że jest w Trójcy jedyny, to rozum potrafi sobie wydedukować, jak to jest, czy wyjść od Trójcy do jednego Boga. Nie potrafi rozum przejść od jednego Boga do Trójcy, bo zobaczcie, każdy ateista, kiedy mu się to powie, uważa to za sprzeczne, ale kiedy człowiek ma łaskę wiary, to od Trójcy jestem w stanie wyjść do jednego Boga. I jeśli mam takie narzędzia, rozum, który jest wzmocniony światłem wiary, to to jest coś, co powinno mnie prowadzić. Moja wiara, wniosek jest taki, moja wiara musi być rozumna. Jeśli ja idę do Boga, powinien mieć wiarę rozumną, czyli mój rozum oświetlony wiarą jest wyższy nad uczuciami, to on ma kierować uczuciami. On się ma posługiwać rozum moimi uczuciami jako informacją, co się dzieje we mnie lub wokół mnie, ale nie ma być nimi kierowany. Posługiwać się, czyli wykorzystywać informacje. Jeśli człowiek nie wykorzystuje rozumu, który jest darem Pana Boga, to zaczyna błądzić. Taki przykład, kiedy człowiek ma uczucia nad rozumem. Ktoś bije się z myślami, czy iść do pracy, na rozmowę o, o pracę, czy ta praca będzie dobra, czy niedobra, no, i jedzie tramwajem na tą rozmowę kwalifikacyjną o pracę i nagle tramwaj się psuje i zatrzymuje się na drodze i ten człowiek mówi, o, to jest znak od Pana Boga, że mam tej pracy nie podejmować. Pan Bóg dał mi znak, bo się tramwaj zepsuł i wraca do domu. Kochani, jaki tu jest błąd? Błąd polega na tym, że ten człowiek kieruje się uczuciem. Ma w sobie lęki i nie używa rozumu, tylko szuka znaku na zewnątrz. Przypadkowe wydarzenie uznaje za znak od Boga. Tymczasem on otrzymał rozum. Nie słuchaj uczuć, one są informacje, nie mogą tobą kierować. Jeśli ta praca jest dla ciebie, rozeznaj to rozumem, powiedz argumenty za i przeciw i jeśli uważasz, że to jest to dobre, to idź za tym. Jeśli się tramwaj zepsuł, to weź taksówkę, to jedź tam na tą rozmowę kwalifikacyjną. A jeśli to praca jest nie dla ciebie, to w ogóle nie wychodź z domu, po co wsiadałeś do tramwaju? Kochani, rozumem rozeznajemy. Rozum jest naszym najlepszym narzędziem do poznania prawdy. To nie znaczy, że nieomylnym. Rozum się myli, ale nie mamy nic lepszego niż rozum do rozeznania prawdy. Uczucia nie są dobrym narzędziem do rozeznania prawdy. Uczucia są tylko informacją. To, że ten człowiek zawrócił, miał sobie lęki. Uczucia tylko mówią, boję się, boję się, że mogę źle wybrać. Ale to rozum musi zdecydować, a nie uczucia.
Jeszcze szuka potwierdzenia od Pana Boga. Czyli człowiek, który jest w lęku, nie chce podejmować sam decyzji, tylko chce, żeby ktoś inny podjął decyzję. Ktoś mu powiedział, albo Pan Bóg dał znak. Ale Bóg dał mi rozum. To jest przede wszystkim narzędzie. I gdyby się zdarzyło, że wziął taksówkę i pojechał i, i znowu taksówka się psuła i jeszcze coś. Gdyby zdarzyły się na drodze do tego, co rozeznaliśmy rozumem, niepokonalne przeszkody, takie, których nie jesteśmy w stanie po ludzku sobie usunąć, po prostu ktoś inny dostał tą pracę, to mogę powiedzieć tak, Pan Bóg nie chciał, żebym do tej pracy się dostał. Rozum mi podpowiadał, to jest dobre, ale jednak niepokonalne były przeszkody. Mogę uznać tak, Panie Boże, postawiłeś takie przeszkody, nie potrafiłem pokonać, to znaczy, że to nie było dla mnie. Jeśli Bóg zamyka mi jedne drzwi, to tylko po to, żeby otworzyć inne. I nie ma co bić głową w mur, ja chcę tę pracę, do tej drzwi chcę się dostać. Nie. Jeśli nie jestem w stanie tego otworzyć, to szukam innych. Ale nie, że rezygnuję tylko dlatego, że mam lęk w sercu. Kochani, czasami wykorzystujemy rozum, żeby uzasadnić nasze lęki. Taki przykład, kiedy byłem początkującym księdzem i pamiętam swoje pierwsze kazania. Ojejku, to się działo, słuchajcie, to się tak... Miałem stres, jak tu wyjść przed ludzi i powiedzieć coś, to było jeszcze w Chorzęcinie, ktoś tu wie, koło Tomaszowa. I pamiętam pierwsze kazanie, jak wyszedłem, już siedzieli ludzie i miałem takie wrażenie, że ludzie tylko czekają na moje błędy. Jak tylko coś powie nie tak, to zaraz będziemy źli na niego. I miałem wrażenie, że chcą mnie jakoś skrytykować i będzie po prostu bardzo ciężko. Czyli takie wrażenie, że ludzie są negatywnie do mnie nastawieni. I tak mi się, tak się stresowałem. Kochani, uczucia, lęk w sercu, który miałem, przełożył się na to, że rozum zaczął mi podpowiadać różne rzeczy, które są zupełnie nieprawdziwe. Zupełnie nieprawdziwe, bo ludzie nie byli do mnie negatywnie nastawieni. I wybaczali mi moje pomyłki. Wy też mi wybaczacie moje pomyłki. I widzę to. <laughs> A, a dzisiaj już tyle byłem pomyłek, że, że szkoda mówić. Ale kochani, i kiedy zacząłem sobie myśleć, o nie, nie kieruję się rozumem, tylko uczuciami. Czyli zaczynam rozum zaprzęgać do tego, żeby tłumaczył moje uczucia. I stwierdziłem, nie, to rozum ma być nad uczuciami, a nie uczucie nad rozumem. I w następnym kazaniu powiedziałem sobie tak, ludzie nie są do mnie negatywnie nastawieni. Oni są pozytywnie nastawieni. Nie mam żadnych dowodów na to, żeby ktoś był negatywnie nastawiony. Raczej widzę życzliwość. I kiedy poszedłem z takim nastawieniem, że ludzie są życzliwie do mnie nastawieni, że będą mi wybaczali moje pomyłki, zupełnie inaczej mi się mówiło. Kochani, kiedy do was przyjeżdżam, ja już to mam taką radość w sercu. Jest jakiś stres przy tym mówieniu, ale wiem, że chcecie usłyszeć słowo Pana Boga. I Pan Bóg, ponieważ mnie tutaj zaprosił, to mnie wybrał. Wiem, że jestem słabym narzędziem do mówienia, ale ponieważ Pan Bóg mnie wybrał, to Pan Bóg się nawet potrafi posłużyć połamanym młotkiem, żeby wbić gwoździa. Równo.
Także przestaję się już martwić, nie jestem taki, jak powinienem być. Kochani, albo inny ksiądz, to, to z, z wczoraj, wczoraj mieliśmy rekolekcję w środę, skończyliśmy i ksiądz Mariusz taki przykład dał o sobie właśnie też, dobry przykład kaznodziejski, mówi, że też kiedyś się właśnie stresował na kazaniu, mówi, że jak ktoś czasami w czasie jego kazania wyszedł z kościoła, to od razu było dla niego informacja, o, jakieś głupoty powiedziałem, albo coś go tam zraniło, albo coś, prawda? Czyli zaraz sobie tłumaczył, że co się stało, co ja powiedziałem takiego, że ktoś wyszedł. Ale mówi, zaczął sobie tłumaczyć, ale zaraz, zaraz. On wyszedł z kościoła, a skąd ja wiem z jakiego powodu? Ja sobie dopowiedziałem powód, ale powód mógł być zupełnie inny. Że wyszedł, bo się gdzieś śpieszył, może właśnie akurat, albo nie wiem, może brzuch go zabolał, albo może do toalety. Jest mnóstwo innych powodów, które będą prawdziwe, ja o tym nie wiem. A dopowiadam sobie ten powód, który najbardziej pasuje do moich uczu- uczuć. Kochani, uczucia nie mogą nami kierować. Nie mogę sobie tłumaczyć świata na podstawie tego, co czuję, tylko na podstawie tego, co rozeznaje rozum. Uczucia są tylko informacją. Ludzie mówią mu to, temu kaznodziei to, że się po prostu boi, jak, jak będzie odebrany przez innych. To o to chodzi. Kochani, żebyśmy nie przedłużyli, powiem jeszcze tylko może jedną rzecz, nie będę wszystkiego mówił, ale jeszcze jedną rzecz powiem o tym, jaka jest wiara, którą powinniśmy się kierować. Jaka jest wiara? Wiara, mówi święty Jan od Krzyża, ma dwie cechy. Jest ciemna i pewna. I to jest coś, czego nie potrafimy zrozumieć. Tylko wiara potrafi nam ukazać Boga takim, jakim On jest naprawdę. Wszystkie objawienia, które słyszycie czy, czy czytacie, gdzieś tam jakieś objawienia, każde objawienie niestety pomniejsza Boga. Z natury, bo objawienie musi trafić do naszego rozumu, który z natury jest ograniczony. I, i dlatego Pan Bóg często w objawieniach objawia się w symbolach. Na przykład Mojżeszowi objawił się w symbolu krzewu gorejącego, ale przecież Bóg nie jest krzewem. To był tylko symbol. Każde objawienie pomniejsza Boga, bo musi być dostosowane do naszego poznania. Jeśli chcę poznać Boga takim, jakim On jest naprawdę, to muszę spojrzeć na Niego tylko przez wiarę. Tylko wiara nam potrafi objąć Boga, jakim On jest. Bóg jest nieskończony i wiara pokazuje nam jako Boga nieskończonego. Bóg jest wszechmogący i wiara nam pokazuje Boga jako wszechmogącego. I dlatego wiara jest zawsze ciemna, bo nie jestem w stanie zrozumieć tego, w co wierzę. To przerasta zawsze moje poznanie, dlatego jest ciemna. Ale równocześnie druga cecha wiary jest to, że ona jest pewna.
Że ona mnie nie prowadzi na manowce. I jak to jest, że wiara jest pewna? Dlatego, że wiara w Biblii nie jest tylko aktem intelektualnym, wiara jest zaufaniem. Wiara jest zaufaniem. Niektórzy mówią, wierzę w Boga, jestem wierzący, ale nie, nie praktykujący. Tu nie ma żadnej wiary biblijnej. Taka wiara nie prowadzi do zbawienia. Jak ktoś mówi, jestem wierzący, a nie praktykujący, to tak jakbyś powiedział, jestem żyjący, a nie oddychający. To jest dokładnie to samo. Sprzeczne samo w sobie. Kochani, wiara ciemna i pewna. Jesteśmy w sytuacji pilota, który leci samolotem. Wyobraźcie sobie, lecicie samolotem i jest taka mgła, ciemność, burza, nic nie widać. Absolutnie nic nie widać, nie widać lotniska. Słyszę tylko głos z wieży nawigacyjnej, która kieruje pilota. Mówi, tutaj obniż lot o tyle, skręć w lewo o tyle stopni. I ten pilot nic nie widzi, ale ufa temu kontrolerowi z wieży lotów, że dobrze go kieruje. I jeśli będzie słuchał dokładnie wskazówek, to chociażby nic nie widział, wyląduje bezpiecznie. I kochani, taka jest nasza wiara. Są rzeczy, których nie jesteśmy w stanie poznać rozumem, ale możemy zaufać temu, który jest godzien zaufania, Jezusowi. To Jezus jest tym nawigatorem, który mówi nam dokładnie, co mamy robić, aby wylądować bezpiecznie w niebie, żebyśmy tam wszyscy się dostali. Kochani, to może tyle na dzisiaj. To sobie resztę zostawmy na kiedy indziej. Jutro powiemy sobie o trzeciej władzy duchowej, czyli o woli. O woli. Wola, która jest narzędziem świętości, narzędziem grzechu, ale narzędziem też świętości. I wola, w której działa miłość. To będzie na jutro. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.